Już po raz 14 w Parku Miejskim w Łukowie odbył się festyn rodzinny, którego głównym organizatorem była Koinonia Jan Chrzciciel.
Od 6 rano najpierw ciężka praca, rozstawianie sceny, <laughs> nagłośnienia, namiotów i wszystkich innych stoisk, bo zajęliśmy prawie cały park. A to wszystko po to, żeby goście, którzy przyszli o godzinie 14, dobrze się tu czuli, czuli się zaopiekowani, czuli się zadbani i czuli się chciani w tym miejscu, po to, żeby mogli się dobrze bawić. Chcemy, żeby to była dobra zabawa w ciepłej, rodzinnej atmosferze. Jest to taki, jak to powiedzieć, charyzmat naszej wspólnoty. Chcemy dawać miłość, chcemy mówić o tym, że Bóg jest dobry i Bóg jest dobrym ojcem i lubi, jak dzieci Jego się cieszą, mają radochę z tego, co robią. I my mamy dzisiaj też radochę z tego, co robią. Przedstawienie nam się udało, dzieci fajnie śpiewały, jest wszystko super. Goście dopisali, jest sporo ludzi, pogoda też dopisała, więc mamy ogromną radochę, cieszymy się i mam nadzieję, że ci, którzy tutaj są, też się dobrze bawią. I festyn jest pod hasłem Rodzina na medal. Chcemy to robić właśnie dla rodzin, żeby docenić rodzinę, żeby dać rodzinie czas na bycie razem, na to, żeby budować swoje relacje, na to, żeby widzieć siebie nawzajem, żeby mieć miejsce, płaszczyznę do spotkania siebie, bo często po prostu życie tak nas goni, że na to nie mamy czasu. A tutaj właśnie dzisiaj, kiedyś robiliśmy w soboty, teraz robimy w niedzielę, po to właśnie, żeby całymi rodzinami można było tutaj przyjść i świetnie się bawić.
Mamy scenę, na której dużo się dzieje, ale mamy też stoiska, na których jeszcze więcej się dzieje.
No właśnie, tak staramy się. Tutaj jest ścieżka sensoryczna robiona przez przedszkole Pozwalamy Dzieciom. Tam robimy origami. Tutaj już sama nie wiem, co jest robione. Malowanie na kamykach. Tu jest pani fryzjerka, plecie dzieciom włoski. Tam dalej jest poradnia psychologiczno-pedagogiczna, która też robi zabawy z dziećmi. Strażacy już przyjechali, wóz pokazują. Tu robimy malowanie twarzy, jest kolejka do robienia biżuterii. Tam dalej można malować na talerzach portret rodziny, a jeszcze seniorzy nasi kochani plotą, pletą, nie wiem jak to się mówi, wianki. Także dzieci w pięknych wiankach z kwiatami chodzą po całym parku.
Czyli są ciężary, są problemy. Są różnego rodzaju sytuacje, które nas przygniatają. Zatrzymujemy się, stop, podejmujemy decyzję, żeby to zrzucić i mówimy: zrzuć ciężary na Jezusa, On kocha cię. Zrzuć ciężary na Jezusa, On kocha cię. Od samej ziemi. Wyżej, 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 Jezus coraz wyżej. Chwalmy Go! Niżej, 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 szatan coraz niżej. Zdeptać go idzie.
Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem, raduje się, raduje się każdym moim gestem. Alleluja, Boża radość mnie rozpiera. Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem, raduje się każdym Alleluja, Boża radość mnie rozpiera.
moim gestem.
Gdyby nie zmartwychwstanie Twoje, daremna wiara, daremny trud. Uwielbiam Ciebie, Boże, to Ty stworzyłeś góry i rzeki. Do Ciebie wołam, Panie, Ty jeden jesteś zawsze na wieki. Uwielbiam Ciebie, Boże, to Ty stworzyłeś góry i rzeki. Do Ciebie wołam, Panie, Ty jeden jesteś zawsze na wieki. Uwielbiam Ciebie, Boże, to Ty stworzyłeś góry i rzeki. Do Ciebie wołam, Panie, Ty jeden jesteś zawsze na wieki. Uwielbiam Ciebie, Boże, to Ty stworzyłeś góry i rzeki. Do Ciebie wołam, Panie, Ty jeden jesteś zawsze na wieki.
Gwiazdą rodzinnego festynu była mała orkiestra Dni Naszych.
Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja, pomagać innym ma? Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja, pomagać innym ma? Nieprawda, że cały świat jest wielkim, bezdusznym miejscem, gdzie człowiek nic nie jest wart. Pieniądze tylko są szczęściem, a szczęście największe jest, gdy płynie z dawania niż z brania. Więc bądźmy przygotowani do pomagania. Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja, pomagać Inny ma.
Wyrzuć focha, świat cię kocha. Nie obrażaj się na niego i nie szlochaj. Każdy ma prawo do gorszego dnia. Może trafić się czasami jakaś chwila zła. Można też z łóżka lewą nogą wstać, lecz nie warto w tym nastroju całe życie trwać. Wyrzuć focha, świat cię kocha. Nie obrażaj się na niego i nie szlochaj. Wyrzuć focha, świat cię kocha. Nie obrażaj się na niego i nie szlochaj.